Świat szachowy nie znosi próżni. Dopiero co oglądaliśmy zmagania w Pucharze Świata, w którym tak znakomicie poradził sobie Jan Krzysztof Duda, a już dziś, 9 sierpnia, ruszyły indywidualne Mistrzostwa Europy Kobiet. Areną zawodów jest miasto Jassy w Rumunii, a na starcie stanęło 117 zawodniczek z 30 państw. Tej imprezy nie planujemy transmitować na chess24.pl, ale codziennie zamierzamy przygotowywać materiały o wynikach naszych zawodniczek i ewentualnie o najciekawszych partiach w turnieju. Na starcie zabrakło tym razem największych gwiazd, ale rzućmy okiem na czołówkę listy startowej. Jak widzimy, zawodniczek 2500 na starcie brak, ale te nazwiska, które tutaj figurują, to oczywiście bardzo znane arcymistrzynie i każda z nich może zostać na koniec mistrzynią Europy. Z Polski pojechało do Rumunii 5 zawodniczek. Arcymistrzynie Zawadzka, Soćko i Kulon oraz dwie młodsze zawodniczki Śliwicka i Kiołbasa, które jadą tam po, miejmy nadzieję, laury arcymistrzowskie. W pierwszej rundzie nasze zawodniczki z mieszanymi wynikami. Wygrały Zawadzka, Śliwicka i Kiołbasa, co nie powinno być niespodzianką, bo grały z dużo niżej notowanymi rywalkami. Niestety noga powinęła się tak Monice Soćko, jak i Klaudii Kulon, które swoje partie zremisowały. Można powiedzieć, że nic to takiego, ale z drugiej strony strata punktu już w pierwszej partii na pewno nie jest powodem do radości. Z drugiej strony pamiętajmy też o tym, że zarówno Monika, jak i Klaudia były na tyle odważne, że w sobotę zagrały jeszcze w rozgrywkach Pucharu Polski, a w niedzielę już siadały w samolot do Rumunii, żeby w poniedziałek zagrać pierwszą partię, także nie wiadomo, czy nie miało to przełożenia na to, jak grało im się w tej pierwszej rundzie. Najciekawszą partią z tych, które zdążyłem zobaczyć, wydawała mi się partia pomiędzy Rozman Moniką a Moniką Soćko, czyli można powiedzieć derby Monik. I rzućmy okiem, jak to wyglądało. To już końcowa pozycja, natomiast zaczęło się naprawdę ciekawie. Monika grała tym razem czarnym kolorem, na szachownicy powstała obrona Caro-Kann. I z ciekawości sprawdziłem, jak nazywa się ten wariant, bo nigdy nie zastanawiałem się nad nazwami, a często na streamach widzowie pytają, jak nazywa się to otwarcie, albo co pan sądzi o wariancie takim a takim. No i okazuje się, że ruch skoczek F6, który tutaj zagrała Monika, który prowadzi do takiej pozycji, to wariant Tartakowera.
Ten wariant ostatnio stał się modny, wiele osób jest zaskoczonych popularnością tego wariantu, bo czarne dobrowolnie dają sobie zdublować pionki, co nie powinno być aż takie dobre, ale za to okazuje się, że ich król, który staje na polu G8 po zrobieniu krótkiej roszady, bywa dość dobrze zabezpieczony przez tą masę pionową przed nim stojącą. Także ten wariant wydawał się kiedyś dość podejrzany, ale ostatnio cieszy się dość dobrą, dość dużą popularnością, może nie do końca dobrą reputacją, ale często jest wybierany przez nawet całkiem niezłych zawodników i tutaj Monika do tego grona dołączyła. C3, goniec D6, goniec D3 to są wszystko najbardziej typowe wybory w tej pozycji. I tutaj ciekawa rzecz, że po hetman C2, które też nastąpiło w partii, które jest jednym z głównych motywów, idei, które białe tutaj grają, jest odpowiedzią czarnych po tym ataku na pionka H7 jest zagranie posunięcia H5. Można powiedzieć, że co to za posunięcie, czemu nie gramy H6? A tu się okazuje, że czarne często nawet próbują pójść pionkiem jeszcze dalej i grając H5 też zniechęcają białe do zrobienia krótkiej roszady, bo po ruchu H6 ta krótka roszada być może mogłaby tutaj nastąpić, przynajmniej byłaby bardziej realna, natomiast w partii po ruchu H5 zagranie krótkiej roszady już się wiąże z możliwościami czarnych związanymi z ruchem H5, więc to jest jak gdyby profilaktyka, chociaż śmiesznie to brzmi, przed zrobieniem krótkiej roszady. Przeciwniczka Moniki, zresztą też Monika zagrała goniec E3, skoczek D7, długa roszada, skoczek F8 i ta pozycja, sprawdziłem to jeszcze w bazie, grana była w ostatnich czasach wielokrotnie. Białe próbują tutaj znaleźć jakąś przewagę. Pozycja jest bardzo ostra, no i między innymi dlatego właśnie wybrałem ją do dzisiejszej analizy, do dzisiejszego podsumowania, bo te pozycje są bardzo, bardzo ciekawe, napięte, dynamiczne. No oczywiście decyduje o tym fakt, że króle zrobiły roszady w przeciwne strony, a w takich sytuacjach gra najczęściej jest bardzo, bardzo konkretna i wymagająca dla obu stron. Białe tutaj się pomyliły. Białe mają tutaj kilka możliwości. Białe mogą czy to zagrać król B1, czy próbować ruchu C4, czy próbować w jakiś sposób ewentualnie zaatakować króla przeciwnika, tutaj przeciwniczki. Natomiast Monika Rozman zagrała skoczek F4. Ruch troszkę dziwny o tyle, że zbicie pionka na H5 i tak nie za bardzo jest wielką groźbą, nawet gdyby białe miały ruch i zbiły tego pionka i skoczek stałby już na polu H5, czarne mogłyby wtedy zagrać hetmanem na A5, atakując i pionka, i skoczka, więc ta groźba nie jest przesadnie Wielka. Teraz Monika Soćko mogła tutaj zareagować dość konkretnie, mogła zdobyć pionka. Nie wiadomo, czy to było dobre, było natomiast możliwe zbicie hetman D5 z atakiem na dwa niebronione pionki, ale to chyba byłoby nonszalanckie, bo po C4 hetman bije G2, oczywiście nie hetman D4, bo wtedy stracilibyśmy hetmana po szachu, czyli C4 hetman bije G2 i teraz na przykład wieża G1, hetman F3, goniec H6, wykorzystując fakt tego, że wieża wiąże pionka na G7, to mogłoby doprowadzić do szalonej pozycji, w której bardzo ciężko ocenić, kto stałby lepiej. Tutaj oczywiście białe nie wygrywają, czarne mają kilka ciekawych opcji, mogą tutaj zagrać albo G5, albo goniec G4. Takie posunięcia są możliwe, natomiast pozycja jest bardzo, bardzo niejasna. Czarne mają przewagę materialną, białe atakują. Mogłoby być tutaj bardzo ostro i można zrozumieć, że Monika nie zdecydowała się na przyjęcie tej ofiary piona. Zamiast tego zagrała goniec G4, wieża E1 i teraz hetman C7. I tu był bardzo ciekawy moment. Jestem ciekaw, co nasza zawodniczka planowała po ruchu H3, bo sprawdzałem, analizowałem tę pozycję z komputerem i komputer tutaj, no nie uwierzycie, sugeruje zagranie ruchu goniec F3. Idea jest oczywiście taka, że cały czas atakujemy tego skoczka, więc po ewentualnym biciu bijemy na F4 i ta pozycja jest dla czarnych już bardzo dobra, dlatego, bo struktura białych pionków została osłabiona. Mamy fajnego gońca na polu F4, kontrolujemy czarne pola i tu chyba czarne stałyby przyjemniej. Bić na F3 co prawda nie trzeba i tu też mogłoby do ciekawej sytuacji dojść po ruchu hetman D2. Gramy wtedy goniec E4, bicie na E4, wieża E4, skoczek H5 z bardzo, bardzo niejasną pozycją, chociaż akurat tutaj po wieża AE8 chyba nawet czarne mogą liczyć na przyjemniejszą grę, choć mają pionka mniej. Okazuje się, że skoczek na H5 jest poza grą, trudno z nim wrócić do domu, bo na przykład posunięcie skoczek F4 to goniec F4 i na samym końcu wygrywamy gońca na polu F4, więc to też mogłoby prowadzić do jakichś tam problemów. Natomiast gdyby przeciwniczka zagrała H3, to ciekaw jestem, czy Monika zdecydowałaby się na to szalone, można powiedzieć, posunięcie goniec G4 na F3. Natomiast przeciwniczka zagrała podejrzany ruch G3, osłabiając bardzo białe pola w swojej pozycji, co Monika od razu wykorzystała, wskakując tam gońcem. I tu już czarne stoją lepiej, tu już czarne stoją lepiej i nasza zawodniczka zaczęła teraz z rozmachem przechwytywać inicjatywę, od razu ruszyła pionami C5, C4, Goniec E2 ze strony przeciwniczki i tu przyznam się szczerze, troszkę zaskakująca decyzja ze strony Polki, bo narzucało się goniec E4 i po ewentualnym hetman A4 z atakiem na pionka gramy wtedy nawet wieża AC8, nie przejmujemy się tym pionkiem, jego za bardzo bić tutaj nigdy nie można, bo otwarcie linii A to niemalże samobójstwo, natomiast czarne przygotowywałyby tutaj po prostu atak pionami w postaci A6, B5, B4 i przy tak słabym królu, jakim jest król białych, czarne tutaj by chyba gładziutko wygrały partię. Tutaj nie byłoby specjalnie dyskusji. Nie przejmujemy się żadnym pionkiem na H5, jego bardzo łatwo jego oddajemy i szukamy ataku na drugim skrzydle. Monika wymieniła gońce, co też nie było złe. Tutaj mogła od razu też nie przejmować się tym pionkiem H5. Jego naprawdę można było zignorować, bo nawet zdobycie tego pionka nie prowadzi zupełnie do niczego dla białych. Trzeba było od razu jechać pionkiem do przodu B5, B4 i czarne powinny być dużo groźniejsze ze swoim atakiem, ale nadal po G6 czarne stały tutaj bardzo dobrze i przez kilka kolejnych posunięć pozycja Moniki bardzo się poprawiała. Po hetman F3 nastąpiło skoczek D7, skoczek i goniec przejęły kontrolę nad centralnymi polami. Tutaj przeciwniczka zresztą nie bardzo wiedziała, jak się bronić przed tym skoczek E5 i ewentualnie skoczek D3 zagrała goniec D4. Monika na wymianę gońców. Oczywiście ta wymiana nie byłaby dla białych dobra, można nawet zbić skoczkiem. Skoczek już jest blisko pola D3, potem można B4, B5, B4 i czarne stałyby tutaj świetnie. Po goniec E3 czarne miały tutaj wybór. Mi się wydaje, że Monika mogła zacząć od ruchu hetman D6, żeby zablokować tego pionka, żeby on nigdy nie szedł do przodu i potem plan po prostu B5, B4 z mocnym naciskiem, być może nawet decydującym atakiem, bo naprawdę nie widać, w jaki sposób białe bronić by się tutaj mogły, nawet nie wiadomo, jak mogłyby kontratakować. Pozycja powinna być tak naprawdę przegrana. Monika zagrała wieża AD8, też niby niezły ruch po takich ogólnych przesłankach wprowadzamy ostatnią figurę do gry. Tyle, że nie jest pewne, czy akurat tutaj ta wieża była potrzebna, czy ona tak dużo robi, czy to nie jest taki ruch troszkę automatyczny, a być może w jakimś tam sensie zbędny. Wieża D8, wieża D1, przeciwniczka się przestraszyła, że ta wieża tutaj wkroczyła. Monika dama D6, ten ruch trzeba było zagrać. No i po skoczek G2 w końcu nastąpiło to, co trzeba, czyli B5, ruszyła Monika do ataku. No i właściwie po G4 bicie, bicie F5 Hetman F3, B4. Tutaj już powinno następować odkorkowywanie szampana. Nie wiem, co się stało, że Polka po ruchu skoczek H4 nie zdecydowała się na bicie na C3. Nie jest to specjalnie trudny wariant. Może było tak, że Monika chciała wygrać na spokoju, no i to ją zgubiło, bo po biciu na C3 jedyny wariant, którego można się obawiać, to skoczek F5, hetman B4, atakujemy hetmanem pionka i grozimy matem w jednym posunięciu i po skoczek H6 jedyna rzecz, którą trzeba zobaczyć, to król G7, król H7 i po biciu na F7 odchodzimy na H8. Nie ma teraz żadnego szacha, który mógłby zagrozić naszemu królowi, a my grozimy matem. To jest chyba rzecz, której Monika nie widziała. Nie jest to przesadnie trudna rzecz, natomiast od razu tutaj czarne wygrywają. Zawsze oczywiście boimy się skoczka przy królu, skoczka, który daje szacha, ale ten wariant po prostu od razu decyduje. Monika zagrała F4, co też nic nie psuje, ale jednak nie wygrywa tak naprawdę w jednym posunięciu. Skoczek F5, hetman F6, tutaj według komputera jeszcze lepsze było natychmiastowe hetman A6 po to, żeby zaatakować pionka i na przykład po goniec F4 hetman bije A2, grozimy szachem na A1 z późniejszym ewentualnie B3, prędzej czy później wygrywamy pionka B2 i wygrywamy też partię. Zamiast tego Polka zagrała hetman F6 i po skoczek H6, tu jest bardzo ciekawy moment tak naprawdę profilaktyczny. Miała wybór, gdzie odejść królem. Gdyby odeszła królem na pole F8, pozycja byłaby wygrana i zaraz zobaczymy różnicę. Monika zagrała król G7, najnaturalniejszy ruch pod słońcem, ale niestety on oddalił ją od wygranej. Niemal już zabiera wygraną, bo po skoczek G4, hetman A6 z tym atakiem pionka, o którym wcześniej mówiliśmy, skoczek E5, skoczek E5, goniec D4. Teraz okazuje się, że skoczek nie może tutaj zbić hetmana, dlatego, bo jest zwyczajnie związany. Gdyby król Moniki stał na polu F8 w tej pozycji, ruchu goniec D4 by nie było i czarne by od razu wygrywały, bo pobiłyby albo pionka na C3, albo pionka na A2 i wygrałyby tę partię. Natomiast przy królu na F8, na G7 okazało się, że następuje goniec D4 i sytuacja się mocno, mocno komplikuje. Nastąpiło hetman bije A2, CB4 i tu jeszcze można było, to był ostatni moment, kiedy czarne miały duże szanse na wygraną. Trzeba było po prostu odejść królem na G8 Teraz skoczek już jest rozwiązany, grozi wtargnięciem na D3, pogoniec E5, wieża E5, wisi pionek, grożą jakieś akcje hetmanem na dama A3, po prostu bijemy, bijemy, bijemy pionka i tutaj w końcówce mamy pionka więcej z realnymi szansami na wygranie tej partii. Nie wiadomo oczywiście, czy to jest wygrana, to trzeba byłoby już głębiej przeanalizować, ale byłyby na to szanse. Zamiast tego Monika zdecydowała się na posunięcie F6 i teraz król został już osłabiony, białe odzyskały dużo plusów. Gdyby jeszcze przeciwniczka zagrała hetman H5, wykorzystując fakt związania i grożąc biciem na E5 z późniejszym atakiem na G6, pozycja mogłaby w ogóle skończyć się jeszcze zupełnie, zupełnie inaczej. Nadal czarne tu oczywiście nie stałyby źle, mogłyby dać szacha czy zagrać coś innego. Natomiast generalnie trend byłby bardzo niebezpieczny. Polka mogłaby być w tarapatach, gdyby do tego doszło. Rywalka zbiła na E5, wieża E5, D6 i tu była jeszcze minimalna szansa, żeby powalczyć o cały punkt. Można było zaszachować po król C2, po prostu zbić, bo hetman z pola B4 broni pola B7, nie można tutaj dać szacha i wkroczyć wieżą i hetmanem po siódemce zaszachować. Gdyby tak nastąpiło, tutaj przeciwniczka musiałaby zbić na F4 i mogłaby prawie forsownie, prawie w wymuszony sposób powstać na szachownicy. Taka pozycja, w której mielibyśmy co prawda równowagę materialną, ale po takim małym, sprytnym ruchu hetman na D7, gdzie jeszcze grozimy szachem, gdzie na przykład na taki ruch mamy fajną sztuczkę wieża E1 i robi się już bardzo gorąco w obozie przeciwnika, no to tu jeszcze można byłoby po tym ruchu hetman D7 w tej końcówce nawet na równym materiale powalczyć, być może nawet realnie o cały punkt. Na pewno w praktyce byłaby to ciekawa sytuacja. Monika zagrała jednak w tej pozycji hetman A6 i chyba to był już tak naprawdę ostatni, ostatni moment, kiedy od tego momentu białe nie miały już problemów. Nastąpiło król B1, wieża D6, wymieniły się wieże. Mamy równą końcówkę, jeśli chodzi o materiał. Oba króle dość słabe, obie strony mają swoje szanse i tutaj nawet niżej notowana przeciwniczka nie dała sobie zrobić krzywdy. Partia dość szybko się uprościła, bo wymieniły się hetmany i w tej końcówce wieżowej, pomimo tego, że król Moniki szybko podszedł do centrum, okazało się, że rywalka dość łatwo zremisowała tę partię. Także to była najciekawsza partia w wykonaniu Polek dzisiejszego dnia. Szkoda, że nasza utytułowana zawodniczka nie wykorzystała swojej szansy, bo po dobrze rozegranym debiucie i utrzymaniu ogromnych szans na wygranie partii. Gdzieś Monika nie doliczyła tego zabójczego wariantu, nie znalazła killera, jak to mówi Janek Duda. No i skończyło się to utratą połówki. Będziemy relacjonować kolejne wydarzenia w naszych codziennych materiałach, codziennych relacjach, także gorąco zachęcam do tego, żebyście śledzili nasze media społecznościowe, zaglądali na YouTube'a i znajdziecie na pewno materiały z kolejnych rund, a ja też zachęcam do tego, żeby naszym paniom kibicować. Znajdziecie linki do rozegranych partii przez nasze zawodniczki, a także do kolejnych rund w opisie wideo. Tam możecie wszystko sobie wyszukać. Do zobaczenia.